Słuchajcie, tutaj w Chersoniu ustawili takie specjalne, jak to nazwać, no schrony po prostu.
Tymczasowe schrony, tak.
Schrony, można powiedzieć, że to jest zbudowane z takich płyt betonowych, prefabrykowane.
Prefabrykowane, one są w całej Ukrainie.
To stoi przy przystankach, żeby w przypadku alarmów przeciwlotniczych można było się schować. No pokażę, jak to wygląda w środku. To nie jest pod ziemią, to nie jest w piwnicy. Jest po prostu takie pomieszczenie betonowe, gdzie można spokojnie się schować. Tutaj wczoraj był ostrzał, jesteśmy bardzo blisko żołnierzy rosyjskich, bo są po drugiej stronie Dniepru. Tutaj jak wyjdę na środek ulicy, to widzicie tam w oddali widać Dniepr. Po drugiej stronie już są żołnierze, tam nie możemy, rosyjscy, po drugiej stronie rzeki. Tam już nie możemy podejść, dlatego że jest niebezpiecznie. Mogą być też snajperzy, ale też stamtąd po prostu strzelają. A po drugiej stronie wczoraj zginął człowiek, jeden z ekipy pracowników, którzy chyba kosili trawę. Tam przyleciał pocisk, niestety ten człowiek zginął, trzech jego kolegów z pracy zostało rannych. No i tak wygląda tutaj codzienność. Tutaj czuć taką smutę, taki smutek. Nie ma dużo ludzi na ulicach, bo ludzie wyjechali stąd. Tutaj już tą wojnę czuć naprawdę w pełni. Szczególnie kiedy widać na przystankach te schrony. Często są alarmy, tutaj słychać bardzo wyraźnie wystrzały. Dzisiaj był przylot. Bardzo wyraźnie coś eksplodowało. Okazało się, że pocisk poleciał na terytorium szpitala. Więc tak wygląda tutaj codzienność. Tutaj nie wiadomo, w którym momencie ten pocisk może w każdej chwili tutaj gdzieś spaść.